I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Cześć, dzień dobry widzowie. Dziś na tapet weźmiemy sobie przednią oś. Powycinałem sobie tylnej belki Golfa jedynki piasty, piastobębny i wyciąłem sobie z profilu stalowego mniej więcej pod wymiar. Dokładnie będziemy ustawiać przy drugim kole. No i weźmiemy sobie na tapet ustawianie osi. Wiadomo, postaramy się zrobić co do milimetra. Coś mi te 90 tak nie do końca pykło.
Edzio, nie przesadzaj.
Co?
To ma być Porsche ręczny robiony?
Tak.
Nie przesadzaj.
Ja właśnie chcę, żeby to było jak Porsche.
To nie musi być dokładnie.
No i tak nie będzie. Żeby tu się ładnie mi...
Gdzie tu?
Na tych kątach zewnętrznych.
Tu już ci mówię, tu patrz, rękawicą przełóż, żeby kąty były tu.
No tu jeszcze nie jest szlifowane.
Żeby były kąty, ale ty nie musisz dokładnie docierać, bo to będzie w ten sposób, o.
No, a to będzie luz?
Tak. O taka.
Nie, to ja robię tak, że tu będzie na stykalca, a tu będzie luz.
No.
Tam, tam.
No to ci puściąga. Musi być wszędzie równo.
No jak tak, żeby wszędzie złapać właśnie kąty? Żeby było równo 45, 45, 180, 180.
No to czekaj, 45, 45 robisz, o, wszędzie jednakowo, o tak o, troszkę mniej.
No ale wtedy mi się wydłuży. To mogłem to uciąć na 190, 179.
Nie wydłuży ci się, bo możesz to zrobić w ten sposób. Patrz, jak ci się wydłuży, masz, o, patrz. Możesz to o tak.
No to się poszerzy wtedy.
No to ile? 2-4 mm? Tylko muszą być takie kąty równe, nie tu na szczelność ty to robisz.
Profesjonalne podpory. Dobra. Oj. Dobra. Uwaga. Łopanie. Łopanie. A kto panu to tak? Mhm. No. Lepiej. Lepiej. Widzowie, krótka przerwa była. Majster przyszedł uczyć, robić. Mówiłem. Pierwszy raz w życiu to robię. Mam nadzieję, że się nie rozleci ten ciągnik. Myślę, że będzie git. Dobra, trochę teorii wpadło. Teraz trzeba przenieść to do praktyki. Parę heftów mam złapanych. 45. To musi być praktycznie na stykalca. O tak. Powoli zaczyna to mieć sens. Widzowie, chwila prawdy. Co jest?
Magnifico. 45,1. Dobra. O, jak to puścił spaw. Dobra. Idealnie. I tak złapiemy spawy. Być bardzo szybka akcja. Magnifico. Może i będą ze mnie ludzie. Pięknie to to nie jest, ale jest. Teraz byśmy tą ramę odwrócili. To się nie trzyma, raz się z tej nie trzyma, raz się z tej nie trzyma. Szału dostanę. Gdzie jest miarka?
Kurwa, widzisz mnie?
Leży i się śmiej. 45 jak w mordę strzelił. Jezu, jak jestem perfekcyjny człowiek. O ty, wariatko. A więc wyspawałem sobie w równych kątach miarkę pomocniczą, której będziemy się trzymać, ustawiając tak zwaną zbieżność. Go będziemy się trzymać, to się później powywala, powyszlifuje wszystko ładnie, perfekcyjnie. Wszystko mamy ustawione w kątach. Uhu. No i jedziemy. Trzeba to wszystko dobrze. Dobra. 25 i 3 i tu jest 25 i 3. Więc generalnie tutaj już wstępnie mamy ustawione 21, 4, 21, 4. Mamy idealnie ustawione. Złapiemy sobie to heftami, żeby nam się to nie przestawiło. Przejdziemy do drugiej osi. Przepaliło mi buta znowu. No i teraz nam to będzie trzymać wstępnie. No i tak samo zrobimy z drugą stroną i przejdziemy do montowania ramy na kołach. Dlatego cięcie i zaraz do Was wrócę. No i tak, widzowie, mamy przednią oś. Nie nagrywałem drugiej części tego koła, ale wstępnie maszyna prezentuje się tak. Złapane są te same wymiary. Rama jest wymierzona, rozstaw gąsienic jest wymierzony. Ale wziąłem się za mocowanie tej przedniej osi. Wcinam sobie takie coś. To będzie wspawane w oś z tej strony i drugie będzie z tej strony. A tu będzie wstawiona śruba od dołu, ona będzie tak na środku mniej więcej. I będzie to zrobione z tego powodu, że to jest okrągłe. I jak będę napinał tą oś, z drugiej strony będzie tak samo. To nie będzie mi sztorcować, bo po wałeczku będzie się obracać. Z tej strony, z prawej, będzie zostawione pół centymetra luzu, a tutaj będzie ta śruba, przez co Jak zrobię napinanie osi tu od dołu, pociągnę, to nie będzie nam to sztorcować. Wtnę sobie jeszcze trzy takie elementy i jak już sobie to wytnę, to Wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Ja idę teraz wycinać. No i widzimy się za chwilę. No i dobra, wycięliśmy sobie wszystkie te, wspawaliśmy sobie śrubki. Teraz wymierzyłem idealnie środeczek i heftnę sobie te śrubki, które, żeby już nam się równo trzymał, żeby nam się już równo trzymała przednia oś. Tego Wam ustawię tutaj tak, a ja sobie idę to heftnąć. Masę mam, spawareczka czeka, sobie to heftniemy. Dobra. Mamy to heftnięte. Ok, już nam się nie przemieści. Żyjecie? Żyjecie. Tak to jest właśnie na robocie. No i się popsuło. No i się naprawiło. Dobra, to mamy heftnięte. Tutaj sobie zrobimy delikatny luzik, ale widzę, że tu nam przeszkadza. A tu mamy miejsce. Czyli tu delikatnie będzie trzeba podciąć te spawki. Oj. Ktoś tu zrobił to troszkę za ciasno. O! Dlatego sobie może jeszcze nakręcimy nakręteczkę. Troszkę to młotkiem. Sprawdźmy teraz, jak to wchodzi. Jest dużo, dużo lepiej, ale sobie jeszcze to... No i fajnie. Jemy sobie to jeszcze raz. Na razie to przyłapuję, bo nie wiem, czy nie trzeba będzie wszystkiego przerabiać. Coś tu poszło nie tak. Dobra, poprawione. O! I o to chodziło. No i dobra. Jak już mamy to zdjęte, sobie tu przyszlifujemy. Teraz nam się powinno wszystko elegancko mieścić. O, dołożymy. Miałem mój obciążnik. Dobra, i to będzie tak. Teraz to i to. To tutaj. Delikatna przerwa. I to tutaj też delikatna przerwa. Dobrze jest. Ups, nikt z tego strzelu nie wejdzie. Tu i tu. Masa, spawareczka, maseczka. Okej. Trzyma się. Teraz możemy sobie to troszkę mocniej heftnąć.
Kurde. O, skróciłem sobie niteczkę. Bardzo kiepski statyw. Gdzieś tańczy i śpiewa. O, dobra, próba generalna. Wiadomo, no, jeszcze tu z tyłu się ta trzyma. Tu jest delikatny luzik. Wszystko jest tak, jak ma być. Pięknie. Z dwóch stron tak samo. Teraz od góry tylko. No jeszcze sobie tutaj wspawamy śrubkę. I tutaj. I będzie to samo. Także ja sobie dotnę te śrubki, wspawam i widzimy się za chwilę. Od moich ostatnich nagrań troszkę się zmieniło. Szybko prowadzę Was w to, co zdążyłem zrobić. Niestety nie nagrywałem, trochę się spieszyłem. A więc nie przedłużając, pokażę Wam, co udało mi się zrobić przez ten czas. Mianowicie przyspawałem sobie łapy do tylnego mostu, po to, aby on był w odpowiedni sposób. Wyspawałem sobie dwa cebanty, które są zakładane od mostu i nimi będę mocował do ramy. Zrobiłem takie mocowania na trzech wspornikach. Wszystko jest na razie tylko delikatnie przyspawane, więc mamy zrobione takie coś po dwóch stronach. I co? I przednia belka. Też jest wszystko na razie tylko tak poprzyłapywane. To już widzieliście ostatnio na nagraniu. Tłumaczyłem, dlaczego zrobiłem to w ten sposób, a nie w inny. No i zrobiłem takie moskownice ze spawanymi podkładkami, które będą dociskać nam oś do ramy. Nie wiem, czy nie użyłem troszkę za cienkiego materiału. Jak będzie za słabe, to albo spawa się jakieś wsporniki, albo zrobi się nowe. No niestety jest to wszystko układanka z puzli, w dodatku z puzli, które muszę zrobić sam. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Myślę, że będzie dużo przeróbek, ale koniec końców mam nadzieję, że będzie wszystko chodzić tak, jak mam to w planie. A więc dzisiaj tak, dzisiaj zacząłem już sobie od odczyszczenia ramy. Wyczyściłem już ramę ładnie, przetarłem szybko papierkiem, by nam to nie rdzewiało. Pomalujemy sobie to lakierem podkładowym, po którym będę mógł sobie tu wszystko mocniej przyspawać, który nie będzie mi przeszkadzał. I co jeszcze? No i złożymy sobie wszystko to, co mamy do kupy. Wyciąłem też opony, wrzucę Wam urywek filmu z tego i pokażę Wam mniej więcej, jak to się na obecną chwilę prezentuje. A więc teraz czyścimy i malujemy. Lecimy. Jasne. Ja kroję, a ty ciągniesz. Tłumaczyłem ci już, że nie tak.
A no to czekaj. Już się poprawiam.
Moja druga opona w życiu.
Jak będziemy ciąć następne, to już wiem z kim.
Będziemy ciąć następne. Czekaj.
Pewnie, że to seryjna produkcja wkrótce.
Musimy się
Zobaczysz, że ja zrobię i to będzie ulica, w której najwięcej wypadków będzie, bo wszyscy będą stawać, żeby...
W takim razie jaki procent dostanę ja? Co? I się zatrzymać, podziwiać twoją pracę?
Tak. Tak. A na górze, na masce będzie taka ładna, wygrawerowana tabliczka, sobie zamówię.
O, by nie było wypadków. No.
I będzie na niej napisane: skonstruował, wykonał, obliczył i mój podpis własnoręczny. Ludzie będą przyjeżdżać, to będą do ojca: o, jak ty to zrobiłeś?
Panie Bogdanie!
Jak ty to zrobiłeś? Co ty to? Całe życie ojciec robił traktorki, to ludzie wiedzą, że ojciec takie rzeczy umie robić, a to nie.
Ja wiem, że to musi być na... Nikt się nie spodziewał tego po tobie, nie?
Po mnie się nikt nie spodziewał, że te geny odziedziczyłem.
Czekaj! Tak, wszyscy jesteśmy w szoku, że akurat tego nie widzisz. Ale wiesz, że to na każdym traktorze musi być osobny podpis.
No.
Jakby nowy podpis, a nie, że skopiowany.
Drugi to nie będzie traktor.
A co?
Koparka.
A to co będzie? To będzie traktor?
Traktor, tak.
Mamy to! No! Widzisz tego picka?
Psikniemy sobie to akrylowym primerem, podkładem akrylowym. Tak. Jeszcze troszkę przetelipkamy, bo coś słabo. Celowo kolor będzie inny. Wstawię wam na później, jaki to będzie kolor, ale na pewno się będzie pięknie prezentował. Nie ma co towaru żałować. BHP zachowane. Maska na twarzy jest w postaci brody. Czekamy. Psikam tą przednią belkę. No i dobra. Dobra widzowie. Wkładamy to do kupy, żebyście zobaczyli sobie efekt końcowy mojej walki z tą maszyną. Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? Stój! Brudne ręce, wszystko sobie to pobrudzę, świeżo pomalowane, ale to nic. Ups. O, nam to nie wpadło. Tu jak ulał. Dwie podkładki, dwie śrubki. Pyk, pyk. Więc widzowie, nie uwierzycie, ale jak zwykle brakło mi <laughs> pamięci. O, ale już sobie wszystko wcześniej podniosłem na podnośnikach. A teraz założę gąsienicę, żeby wam pokazać efekt tego urlopu. Tą stronę mamy. Głębiej. O, ale ładnie nam siadło. Próbujemy.
Dobra. Powinno nam już trzymać jak należy. Luzujemy pas. Zdejmujemy. A mniej więcej równo są gąsienice. Tu jeszcze kręcimy. Dobra, teraz możemy opuścić podnośniczek z przodu. No i mamy wariata na gąsienicach. Finalnie na chwilę obecną prezentuje się to tak. Bardzo dobra robota. Jakby to majster powiedział. Od boczku jest naprężona w miarę. Ta też. Wiadomo. Od tyłu tak. Od boczku tak. I od przodu tak. Usiądę sobie za kierownicą. A więc widzowie, na tą chwilę wszystko wygląda tak i będziemy wstawiać silnik. Wstawimy silnik, zrobimy naprężenia odpowiednie na śrubach przedniej osi, żeby się już nie męczyć pasem i powoli będziemy sobie tak działać. Można się już w sumie przejechać trochę. Zobaczyć, jak to będzie, jak czołg. Bardzo fajnie to chodzi. Jak już będziemy mieć silnik, będziemy robić te walory estetyczne. Zrobimy sobie zabezpieczenie gąsienic, żeby mieć 100% pewność, że nie będzie nam to spadać. A więc do zobaczenia, widzowie, do zobaczenia następnym razem. Więc ja się z wami żegnam. Cześć.